Po wielu latach oczekiwań w Sępólnie Krajeńskim rusza budowa Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego. Budynek powstanie przy ulicy Młyńskiej w bliskim sąsiedztwie Miejskiego Parku i rzeki Sępolenki. Jak wynika z badań prowadzonych wśród mieszkańców, takie miejsce dla osób niepełnosprawnych było jednym z priorytetowych zadań dla samorządów w zakresie opieki społecznej.
Potrzeba takiego centrum dla osób niepełnosprawnych to jest przepiękna inicjatywa, która będzie dawała możliwości uczestniczenia zarówno w normalnych działaniach Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym, ale będzie tam również 9 miejsc całodobowych dla osób, które ze względu na stan zdrowia, na niemożliwości właściwego funkcjonowania w miejscu zamieszkania i przy pomocy osób wykwalifikowanych będą mogły żyć i funkcjonować na terenie swojej gminy, będą mieli swoje pokoje, będą mieli normalne życie tylko w Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym.
Dodatkowo w budynku będzie także miejsce dla osób niepełnosprawnych, których rodziny potrzebują tak zwanej opieki wytchnieniowej. Sępoleńskie Centrum będzie piątą tego typu placówką w województwie kujawsko-pomorskim. Jego otwarcie zapowiedziano pod koniec tego roku. Ruszyły już pierwsze prace geodezyjne związane z wytyczeniem obiektu.
W tym obiekcie znajdują się 10 pomieszczeń mieszkalnych. Każde pomieszczenie jest wyposażone w łazienkę, tutaj dostępną dla każdego pomieszczenia, ale także jest tutaj pomieszczenie, taki salon z aneksem kuchennym, z możliwością rozdzielenia tych dwóch pomieszczeń poprzez ściankę mobilną. Będzie także zaplecze kuchenne. Cały ten obiekt został zaprojektowany w formie litery U. Posiada w środku takie atrium, które będzie możliwością tutaj wyjścia tych mieszkańców, aby mogli tam odpoczywać sobie i korzystać z tego bardzo dogodnie.
Całość zostanie ogrodzona i oświetlona. Będą także miejsca parkingowe, mała architektura oraz zewnętrzne siłownie do ćwiczeń. Zaprojektowano również miejsce do grillowania i sporo zieleni. Inwestycja będzie kosztowała ponad 4 200 000 złotych. W tym roku dla mieszkańców miasta i gminy Sępólno Krajeńskie sporo zmieni się także w zakresie opieki społecznej. W tym celu Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej przekształcono w Centrum Usług Społecznych. Ta forma pozwoli na jeszcze większe wsparcie osób potrzebujących i niepełnosprawnych.
To na pewno będzie zakup busa dostosowanego do potrzeb osób niepełnosprawnych, czyli będzie usługa door to door, wypożyczalnia sprzętu, który ma tak naprawdę ułatwić życie i funkcjonowanie mieszkańcom naszej gminy w ich miejscu zamieszkania. Ale bardzo istotne i ważne jest to, że będziemy mieli również rehabilitanta, który będzie na cały etat i będzie chodził do domu w celu usprawniania osób do właściwego funkcjonowania w miejscu zamieszkania.
Miasto przystępuje także do likwidacji wykluczenia komunikacyjnego dla niepełnosprawnych w obszarze Urzędu Miejskiego i Biblioteki. W tych miejscach w ciągu kilku miesięcy powstaną windy. Pierwsza zostanie zbudowana na bocznej ścianie magistratu przy ulicy Kościuszki. Druga winda będzie zainstalowana wewnątrz biblioteki w już istniejącym szybie towarowym.
Te wnioski były od dłuższego czasu składane przez naszych mieszkańców. Co prawda jeden i drugi budynek miał dostępność dla osób niepełnosprawnych, ale tylko do poziomu pierwszej kondygnacji.
Natomiast wszystkie pozostałe były niedostępne praktycznie. Interesanci i mieszkańcy byli przyjmowani na pierwszej kondygnacji. Teraz to się zmieni diametralnie, będzie można korzystać z każdej kondygnacji, właśnie korzystając z windy, która będzie zarówno w bibliotece, jak i tutaj w budynku Urzędu Miejskiego.
Wzmocnienie pomocy społecznej w mieście, a także udogodnienia dla osób z niepełnosprawnościami przyczyniają się do likwidacji barier i wykluczenia społecznego. Tym bardziej, że na terenie gminy Sępólno Krajeńskie mieszka sporo ludzi potrzebujących wsparcia. Powstające centrum opiekuńczo-mieszkalne zapewne dla wielu rodzin, które pod swoją opieką mają osoby niepełnosprawne, stanie się alternatywą w opiece nad bliskimi.